Wychodzimy z piekła, by oglądać filmy na żywo. Hej, witamy was bardzo serdecznie w trzecim odcinku
O I P, czyli oglądamy i pokazujemy, jak jest. Chyba takie jest rozwinięcie tego.
Pokazuję wam.
Tak, wydaje mi się, że tak. My nie wiemy, bo to dopiero trzeci odcinek, także wszystko jeszcze przed nami. Yy, tak. I co dzisiaj będziemy wam pokazywać? Otóż yy, poprzednim razem był pilotażowy odcinek Chojraka.
Tak, i dzisiejszy film będzie dość podobny, ponieważ będziemy oglądali coś z serii, y, która była kiedyś na Cartoon Network, czyli właśnie...
Co za kreskówka.
Co za kreskówka, okej.
Tak.
<laughs>
I to jest... Yy, to jest, już o tym mówiłem w sumie w, w poprzednim odcinku, to jest taka seria, w której wiele kreskówek zaczynało, ale zdecydowana część, większość tych kreskówek niestety nie trafiła potem na stałe.
No na przykład Chojrak trafił właśnie, nie?
Tak, czytam Johnny Bravo, nie? I dzisiaj obejrzymy sobie epizod, który no nie trafił <laughs> do, do szerszej dystrybucji, żeby było tych odcinków więcej, ale z drugiej strony też nie wiem, czy on w ogóle miał.
Mhm. Mhm.
Czy, czy taka była koncepcja.
No, kiedyś mi to pokazywałeś, ale już tak bardzo ledwo to pamiętam.
Tak, tak, tak. I y, odcinek się nazywa y, Tales of Worm Paranoia. Nie mam zielonego pojęcia, czy istniała polska wersja tego tworu. Wiem, że na pewno na zagranicznym Cartoon Network to widziałem. Niestety.
A, na zagranicznym właśnie. No ja tego nie kojarzyłam z dzieciństwa, więc może u nas tego nie było, pusz- nie było to puszczane.
Tak, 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 tak. Możliwe. Okej, to zaczynamy. Ogólnie taka ciekawostka, że y, zawsze intro jest nieco in- inne, ponieważ What a Cartoon y, zawsze mówi ta osoba, która występuje w tej kreskówce.
Mhm. Mhm. Inny głos jest po prostu.
Tak, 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 dokładnie.
Mhm.
Ten sam początek jest dziwny.
What are you looking at?
Nawet,
You filthy children!
nawet nie wiem, do czego porównać tę grafikę. Czy jest jakaś kreskówka, z której jest to podobne?
Why don't you? It is unto
Mi się
Bo niby to jest...
yourselves you should be looking!
trochę z Looney Tunes starymi kojarzy, ale tak po prostu nie, że takie dziwne rzeczy tam są, tylko sama grafika.
Jest. A widziałaś ten jego kręgosłup?
Tak, widziałam.
I wasn't always like this.
W ogóle ta pacywka.
Once, I was a peaceful worm. I had a job, a girlfriend, everything.
Z jakąś taką starą kreskówką też tak masz?
Tak. No ogólnie to to jest stara kreskówka, tylko że jeszcze z jakąś, nie?
Yeah.
Tak, tak.
Ej, no wiadomo, że wiadomo, że, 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 że no takie robaki z, tak, z taką budową często się kojarzą z Wormsami, nie?
Takie Looney Tunes trochę może?
E, z, to, z, z tą grą, nie?
A.
Bo one też dokładnie tak samo wyglądają. To znaczy, on bardziej przypomina te takie najstarsze, te już takie mega pikselowe, bo od dwójki się zaczęły troszkę takie wyraźniejsze. Już się zaczęła rob- robić po prostu taka grafika, która się nie starzeje.
Mhm.
No ale dobra, on, on jest ogółem pacyfistą w jakiś sposób. <laughs> Jezu.
<laughs> Połknął swój język na chwilę. <laughs> Język, no fajnie.
Właściwie to nos. Nos. Pachnie!
O, to nie, niezła ta jest, ale to.
Tak.
Gotta go to work, honey. Bye.
Okej, więc tutaj mamy yy, taki typowy zabieg, jak jest w Krowie i Kurczaku.
Think I'll try out my golf shoes.
Ale też, że ta grafika jest taka dość dokładna z tyłu, nie?
Tak.
To też jest takie właśnie ze starszymi kreskówkami się kojarzy.
Aha. Dokładnie. Czy mi się wydaje, czy ten koleś, który go na niego nadepnął, był Żydem, bo miał takie pejsy?
Aha.
Nie. Nie. To jest Wośp i
Peace, man. Oops, I forgot my keys.
Peace man.
Woodstock. Peace man.
Have a nice... Darn keys.
Tak, to jest yy,
Have a nice...
Znęcanie się.
znęcanie się. Troszeczkę mi się to też kojarzy z krową i kurczakiem, ale też nie do końca.
Tym humorem dziwnym, no.
Tak.
Gotta get that exercise. Put out that forest fire.
Jezu. Czy to... A... Tu z kolei to wygląda jak guma do żucia.
Tak, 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 tak.
Kojarzysz? Yy, kojarzycie może, jak oglądaliście Sausage Party, to była ta postać tej gumy takiej wyżutej i ona miała parodiować tego Ho- Hawkinga.
Mhm.
A jednocześnie była scena z Terminatorem, że przebili yy, nabojem tę kulę i, i ona się tak połączyła jak Terminator.
A. Mhm.
Jezu. Oczywiście to jest zupełnie przypadkowe.
Mhm.
W żadnym wy- wypadku on tego nie chciał. O Jezu, ta jego dziewczyna.
Trochę przypomina mi tego kanarka. Tak z samej mordy, jak właśnie, tak, no.
Tweety? A, tak.
Tak z mordy po prostu, jak była przybliżona.
Zauważ, że ona ma obcas. Jeden obcas na ogonie.
No, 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 no. Gdzie oni są w ogóle?
To jest y, jakiś ich świat dziwny. Jezu. Ich ten stanik.
Mhm.
Sportowy.
Johnny, I'm your
Jestem twoją dziewczyną, martwię się o ciebie.
Don't worry about me, Sally.
A.
I know that humanity is foul and evil, but it doesn't bother me.
Będzie jedna taka obleśna, znaczy to będzie dużo takich obleśnych scen.
Tu mówił trochę jak czerwony w ogóle, taki...
I'm gonna put it to rights.
Tak.
Taka intonacja.
Mm, mm. O Jezu, a z kolei to mega przypomina te takie wstawki, które są w tym, w SpongeBobie i we Flapjacku, nie?
Mhm.
Że są takie realistyczne.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm, mhm. No te łapy głównie, nie? Takie były.
Tak.
Oh, not much.
Teraz pytanie, czy to, co ona ma, to, to są raczej włosy, nie?
I'm just going to visit a certain human I know.
Po dwóch stronach. Ale <laughs> trudno to stwierdzić.
Watch out, Sally.
Jezu. Aha, i on chce tym naparstkiem tego kolesia potraktować. O nie, ten, te włosy pod pachami. E, pozwólcie, że nie będę zatrzymywać tego, że...
Tak, widzieliście na pewno. A jak coś, to sobie zatrzymacie.
Ej. I tak pewnie to zrobimy. Ale nie, no może nie, zobaczymy. Nie rób tego, Pójdziesz do więzienia, tak, bo wszyscy mają w niego wywalone.
Co to jest teraz za grafika nagle?
Can't you see my soul is on fire?
To jest jego stan mentalny.
A, okej.
To w ogóle, to...
Właśnie jest coraz dziwniej, no.
O, wywalił się i ten...
Aha.
I to jest chyba najdziwniejsza scena, największa trauma z dzieciństwa.
Co, bo został polany tym kwasem teraz.
Tak. Ej, a, a w, w ogóle widzisz, że tutaj w tle jest taki ryj?
No, te rysunki takie, no, to jest taka morda.
Tak, tak, tak. O.
Okej.
O nie, na wózku inwalidzkim. Czemu te komary są mniejsze niż on?
No bo to jest tak jak w niektórych kreskówkach, że są zwykłe zwierzęta i zwierzęta zwierzę...
A.
Another blanket, Johnny?
Zwierzęta ludzkie i zwierzęta zwierzęta.
A, tak, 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 tak. To. Boże święty.
To by mi też chyba traumę w dzieciństwie zrobiło.
Tak. Jezu! Ten taki flaks.
No, roztopiony kawałek ryjca.
Taki... A to jest bajka z morałem. Nie z humorkiem, tylko z morałem. To jest ważne.
Oh, how could I have been so wrong?
Ale on zrozumiał, że jest, yy, że jest, wiesz, że jest zły,
I lost my humanity in a maelstrom of
Mhm.
ale było już za późno.
hatred and revenge.
A.
But what can I do to make up for it all?
A chyba za chwilę tego w ogóle nie będzie mieć. A może będzie?
Got it!
Nie wiem, zaraz zobaczymy.
I'll apologize to the human!
Tak, i pójdzie przeprosić tego człowieka.
No, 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 no.
Czekaj, będzie to mieć? Nie, nie będzie mieć. A, to się zagoiło szybko.
A, zagoiło się. Już wózka też nie potrzebuje.
To... Nie. Bo nogi miał, nie?
Klatę uniósł.
Płom.
You don't know me, but I had wrath in my heart.
To wygląda mi jak coś, co robiono po niezłym kraku, nie? Takie, że kurde, zrobiłbym bajkę taką.
I had vengeance in my soul.
Aha. No, ta roztopiona twarz była najgorsza, chociaż wydaje mi się, że takie coś w SpongeBobie też to takie są klimaty.
But that was my past life. Now I've discovered the glory that resides
Tak, ale jeszcze gorzej chyba to wyglądało we Flapjacku. Jak na przykład powiedzieli, jak powiedzieli, że co, mam coś między zębami i taka kurde skolopendra mu łaziła, czy tam stonoga, nie pamiętam już co to dokładnie było, <laughs> ale, ale, ale to też było creepy w każdym razie.
Albo coś takiego, no. Tak, tak, tak. No.
all living things, from the lowest protozoan crawling on its belly in the lowlands, lowlands, to the great speckled trout that leaps in
Jak pamiętamy, postacie z kreskówek mogą, o, o Jezu, mogą się zmieniać w różne rzeczy, tak jak w
Mhm.
pristine crystalline lakes in the uplands.
Chojraku, nie?
No i co teraz?
No, ja wiem mniej więcej, co tu się stanie.
Bo ja nie pamiętam właśnie za dobrze tego.
Blessings upon the universe and all it contains.
No właśnie, zresztą zaraz zobaczysz.
Oh, how I love the world!
Mhm.
Oh,
No, kocham świat, tak.
No.
humanity!
Make peace, not love.
God bless everybody!
Nie, make peace, not war. O, <laughs> o, tak.
Bye, honey.
A, no tak.
Gotta go to work again.
I tak to się zakończyło.
Oops, forgot my shoes again.
Myślałam, nie, myślałam, że go zdepczę po prostu znowu.
Bye, honey.
Zdepczę? Nie, on gdzieś tam wyleciał.
Yy...
A już nawet nie było go widać, tak? Chyba, no, nie było.
Nie, nie było go widać. E, zapamiętałem...
A!
Zapamiętałem to trochę inaczej, w sensie trochę gorzej, właśnie ze względu na tę jedną taką scenę, właśnie tę taką w przybliżeniu i sam fakt, że był jakiś kwas solny czy coś i że to mu wypaliło.
No trochę gorzej, tak? Mhm.
No ale jak widzicie, w kreskówce wszystko się tak naprawdę goi w okamgnieniu.
Mhm. Ale myślę tak szczerze, że gdyby bez tej sceny i bez tego, że było potem przez chwilę na wózku inwalidzkim, to nie wiem, czy ta kreskówka by nam w ogóle w pamięć zapadła. Nie wiem, czy byśmy ją w ogóle teraz oglądali.
Myślę, że nie, zwłaszcza, że jest... Ja swojego czasu byłem bardzo zainteresowany tym, jakie kreskówki powstawały w tym paśmie, bo na przykład, no, były tam też takie klasyki, bo był na przykład y, odcinek jeden albo nawet dwa z Dino, z Flintstonów.
Mhm. Mhm.
I on był głównym bohaterem.
A no, no, no.
No i oczywiście, tak jak wspominaliśmy, był też Johnny Bravo, Atomówki, to z tego się e, wywodziło, ale była masa takich kreskówek, które absolutnie niczym się nie wyróżniały, a wręcz były nawet brzydkie.
Mhm.
No ta jest brzydka, ale nie, właśnie się wyróżnia tym, że no nie jest jakaś koślawa, tam było, było dużo rzeczy tak dosyć ładnie narysowanych, nie?
No tak, no.
Więc, więc tak. No ale y, sam fakt, że y, puszczono to na Cartoon Network, myślę, że dzisiaj by tego raczej nie zrobiono.
Choć, chociaż
Mi trudno ocenić, bo teraz też nie oglądamy po prostu nowego Cartoon Network i no też nie chcę mówić, bo wydaje mi się, że i tak niby mówi się, że te nowe kreskówki są takie grzeczne, a założę się, że jak my byśmy to obejrzeli, to takie what the fuck. <laughs>
teoretycznie tak, w praktyce nie, za, zapewne.
Zależy tylko w inny sposób może, nie? Też jakieś takie dziwne rzeczy tam by były pokazane.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Tak, więc w sumie chyba nie, nie wiem, czy będziemy już wracać. Nie, dobra, jest jeszcze jeden odcinek, co za kreskówka, który myślę, że mógłby być ciekawy.
Mhm.
Mowa tutaj o krowie i kurczaku z paleniem szlugów.
A. No.
To jest ciekawa rzecz, ale tak, ale nie wiem, czy w następnym odcinku, no bo można coś innego dać.
To myślę obejrzymy. No zobaczymy. Mhm.
Dzisiaj nam też wpadł pomysł na jeden taki odcinek śmieszny. To, co robiłem przez pół godziny i ci pokazywałem.
A dobra, dobra.
I nie był to obiad.
No więc powoli będziemy kończyć. Jeżeli macie jakieś propozycje na tę serię, to by się nam bardzo na pewno przydało, aby znowu, tak jak mówiliśmy, nie być monotematycznymi i znów może nie oglądać od razu.
Mhm. Tak, tak, tak.
Yy, co za kreskówka? Kurczę, coś, yy, ta nazwa mi się myli, ale okej.
Tak, co za kreskówka.
No więc yy, tak to jest.
Tak to jest. Yy,
Pokazaliśmy wam i mówiliśmy, jak jest naprawdę.
tak. No i następny odcinek będzie o bliźniakach Kramp. Tak jak żeśmy zresztą zapowiadali.
Piątako, piątkowy odcinek, tak, tak, tak.
Tak. Z racji zmiany naszej pracy troszkę mniej czasu posiadamy, ale myślę, że nie będzie to problem, aby nagrać jakiś średni odcineczek. Także do następnego.
Pa!